Ja witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wy jesteście na kanale Radia Wolna Afryka, a ja witam Was w odcinku, w którym spróbujemy sobie zrobić ogólnie minecraftowe wyzwanie, mianowicie musimy przejść grę nie wydobywając kamienia. Ja wiem, że wiele osób powie, że to niemożliwe, ale halo, halo, ja tutaj wszystko zrobię. Okej, pierwszą tak naprawdę rzeczą, którą powinniśmy zrobić, będzie wydobycie drewna. Jaki słodki, chodź tu, chodź, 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 chodź. No nie uciekaj mi, no nie no. Uciekł mi. A jest i Lucek, dzień dobry. Witam. Idź, idź ode mnie, bo ci... Patrzcie, jaki cwaniak. Nie wiem, o co mu chodzi zupełnie. Dobra, dobra, dawaj piesku, dogonisz go. A, to dużo jest piesków. No proszę. Do ataku. No, tutaj Lucek gdzieś był. No, atakujcie Lucka. O, jakiś szczeniaczek. Czekajcie, ja wam go zaraz tu sprowadzę. Zajmuję się rzeczami zupełnie niepotrzebnymi. No chodź.
O Boże, uderzyłeś.
O, ty zabójco, zabiłeś rybkę, to ja zabiję ciebie. A masz, a masz. Ty chodź tutaj, pieski, pieski cię przyjmą z otwartymi ramionami.
O Boże, jak szybko.
Tak, Lucusiu, chodź. No chodź. Ty, cwaniaku, nie będziesz mi się tu chował. Czy ty żeś zwariował? Wracaj tu.
Niech pan do wody.
Wracaj. Dobra, mam go. O.
Nie masz go.
Dobra, zaraz go będę miał.
Plan.
Kurczę, zabiłem go, udało się. Ale jest następny, się zespawnował. Niedobrze. No dobra. Ogólnie Lucek został zabity. Crafting zrobiony. O, mamy cenne patyki i sadzonki już nie takie cenne.
Nikt nie wie, o co chodzi z ludzkiem listem, jakby co.
Idziemy do jaskini. No dobra, kolejną rzeczą, która nam się na pewno mega przyda, będzie węgiel. Pamiętajcie, że nie możemy totalnie niszczyć żadnego kamienia. Właśnie na tym polega to wyzwanie. Możemy ewentualnie niszczyć cobblestone w wioskach. Oj, ale zanim my znajdziemy wioskę, to trochę minie.
No dobra, 5 na spokojnie wystarczy i idziemy szukać wioski. O Boże, a co to tam była za tajemnicza postać? To jest Enderman, ale wydawało mi się, to wyglądało tak, jakby tam dwa Endermany były, po prostu stanęły tuż koło siebie. To jest ewenement na skalę światową, witam. Trzymasz dirta? Ja też trzymam dirta, jesteśmy przyjaciółmi. Dobra, ogólnie może coś w tej jaskini być. Ale nie, niestety nie ma. <gasps> Jest! Ludzie! Ja jestem szczęśliwy. To jest wioska, proszę państwa. Wow. Normalnie mam niesamowitego farta. Znalazłem wioskę po przejściu ponad 700 kratek. No dobra, bo ogólnie chyba w tej wiosce nie będzie nic ciekawego, chociaż nie będę może sobie robił pochodni, tylko wezmę sobie latarnie do oświetlania, bo one więcej światła dają. Poza tym nie chcę mi się marnować cennego węgla. Jednak umówmy się, latarnie są dużo lepsze od pochodni. Tak jak też ogólnie lepsze od zwykłych wiosek są wioski śnieżne. Piecyk sobie rzecz jasna weźmiemy. Łóżko tym bardziej. Potrzebne nam jest naprawdę dużo łóżek do pokonania smoka. No i tego to ja właśnie szukałem, proszę państwa. Mamy to. Mamy żelazo. Niestety jeszcze nie tyle, żeby zrobić kilofa, ale cały czas coś. Dziękuję ci, ty dobrodzieju piecyków. Masz ich też więcej. Dziękuję. Bardzo ci dziękuję. Weźmiemy od ciebie też łóżko i ogólnie będzie miło, prawda? Nie, nieprawda. Okej. Idziemy do następnego... Nie, nie idziemy do następnego domku, bo zrobiła się noc i trzeba walczyć z potworami. A jedzonka dużo nie mamy. Tylko te dwa chlebki. Myślę, że założymy tu sobie gdzieś tymczasową bazę. Jej, mamy więcej jedzonka. Okej, weźmiemy sobie też oprócz chleba buraki, bo one też jak najbardziej nam się przydadzą. Okej, teraz tak, trzeba wydobyć troszkę dyrta, żeby zabić golema. Raz, dwa, trzy i cztery. Dziękuję. I teraz... Nie no, totalnie źle to pomyślane zostało. Ale nie, patrzcie. Z domku potrafię zabić golema. No to się nazywa po prostu 200 IQ. A jednak nie, padła mi siekiera, no ale już trudno.
Ja chcę zadać krytyczne, a nie jakoś, kurczę, jeden damage'a w golema. Ja tak nie chcę. I jeszcze mi kilo wpadnie i się oblężenie jakieś tutaj zleciało wszystkiego. No trudno. Miałem zrobić gdzieś tymczasową bazę. Zrobię tutaj, czemu nie? Naprawdę fajny pomysł. Myślę, że mieczyk mi na razie jak najbardziej niepotrzebny. Dobra, golem padł. Dobra, zginę. Ale zanim zginę... O, dobrze. Dobrze to pomyślałem. Postawimy sobie tu łóżeczko. I mamy spawn pointa. To jest dobra akcja. Wręcz bym powiedział, że fantastyczna akcja. Zrobię to w ten teraz sposób. No jakoś tutaj trzeba po prostu łóżko postawić i tyle. Dobra. Jest. I idziemy do boju. Niestety w tych wioskach nie ma kobla. Więc teoretycznie zupełnie nie tego szukałem. Ale okej. Ile? Uuu, no 4, 4 może być. Tutaj to już się nam zupełnie nie przyda. Crafting tam sobie zostawiłem, ale już walić crafting. Się on też zupełnie nie przyda. Dobra, jakie to są jeszcze domki? Spadaj, gościu. Idź. Dziękuję. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tutaj jest ten domek. Ło, dziękuję bardzo. Piec hutniczy, to się tak mega przyda, że wy nawet nie wiecie. Dobra, dobra. Papa. Tu. Po co komu domek, w którym nie ma nic? Ani łóżka, ani mebla, żadnego. I na co komu szkielet chowający się gdzieś tu. On się chyba zabił, no nie? Tak. No jak dobrze. No patrzcie, domek, ale jednocześnie nie domek. No. Brak mi słów. No ale to się nam już mega przyda. Piecyki, łóżka, wszystkie takie rzeczy sobie właśnie zbieramy. Dobra, spoko. Mamy lawę. Teraz w ten sposób. Niestety nie mamy cobblestone'a, ale co mamy? Mamy Deski, czyli blok, który się pali. Wspaniale. No ale dioryt można jak najbardziej wydobywać, przecież nikt tego nie zabrania. Wyzwanie jest przecież tylko i wyłącznie, żeby nie wydobywać kamienia. Więc easy. Dobra, spoko, nieźle. Nieźle. Ło, ale dużo tego. Nie no, dobra. No, komu potrzebna jakaś woda? Tutaj sobie wylejemy. Sporo się zamieniło w obsydian i bardzo dobrze. Teraz tak. Hop, obudowujemy. W ten oto sposób. Zniszczymy sobie jeszcze trochę dioryta, tylko że nie tutaj. I proszę bardzo, hop, hop, easy. No. A dobra, niech tutaj coraz więcej tego będzie. No, tak w ogóle to złoto nam się nawet przyda. No. Rzeczywiście. Kurczę, co mi tak... Tylko błagam cię, Flincie, wypadnij, wypadnij za pierwszym razem. 10% szans. A ty mi nie wypadasz.
Mi wypadł za pierwszym razem.
No bo ty masz farta. No wypadnij! Proszę! Proszę cię bardzo, no wypadnij, no. Wypadnij, no.
Nie ma. O, jest.
Jest Flint! Jest.
Blisko.
Dobra, grawla wyrzucamy, bo jest nam totalnie już niepotrzebny. I proszę Państwa, robimy historyczną zapalarkę.
Masz dwie staki. A masz.
Zrobimy też sobie budki. Proszę bardzo. Hop, hop i mamy to. Mamy, proszę Państwa, zapalniczkę. Woda w netherze nam się totalnie nie przyda. Widzicie, taki ładny, wbudowany w podłoże portal. No po prostu ładny. Kurczę, co, jakiś zombie tu jest. Dobra, musiałem się zabić, żeby generalnie... O ty cwaniaku jeden, jak on z góry spadł. Patrzcie go, mam tu generalnie swoje itemy. No to co weźmiemy do netheru? Tak naprawdę na pewno buty. Ha, nic nie zrobisz, woda cię przygniata. Jakieś łóżka, myślę, że do obrony przed hoglinami, tak. Skąd ja mam cobblestone'a? Czekajcie.
Skąd ja miałem cobblestone'a? No tak, z wioski. No dobra, to wykorzystamy właśnie tegoż cobblestone'a albo nie, po co?
Nie, wyrzuć do lawy.
Lepiej od razu.
To jest challenge.
No to jest challenge, żeby nie wydobywać kamienia, ale można cobblestone'a w wioskach. No dobra, komu to potrzebne tutaj, proszę bardzo. Nie no, myślę, że tak dwa łóżka maksymalnie sobie weźmiemy, a ty stąd spadaj, bo naprawdę będzie z tobą źle.
Czy tam?
Super! Dziękuję! Dziękuję. Przed gastami się w ten sposób nie obronię. O cholera, to są po prostu strzelające moby. Ginę. Zdycham. Zdycham. O kurczę, niedobrze, niedobrze. Spoko, szkielecik unieszkodliwiony. Jak już mówiłem, bardzo lubię właśnie Soul Sand Valley za to, że tu są takie te właśnie bloki kości. Z nich można dostać bardzo dużo mączki kostnej. Okej, to ja sobie pozbieram trochę złota i widzimy się za chwilę. Albo jednak nie widzimy się za chwilę. Może jednak to zrobię po prostu na odcinku, żebyście mnie nie oskarżali o jakieś cheaty czy coś takiego. Trochę bez sensu mi się to wydaje. Nie, żebym zrobił to na odcinku, tylko żeby ktoś mnie oskarżał o cheaty. Dobra, Blaze Rody są, Ender Pearl są, można śmigać do twierdzy. Dobra. No, kurczę, przycisk. Jest! Jest! Udało się. No tylko, że jest po prostu super, bo na portalu nie ma żadnego oka. Genialne. Dobra, uwaga i jest! Dzień dobry. Bierzemy ze sobą rzecz jasna trochę bloków do podbudowania. Jakieś też oświetlenie, narzędzia i łóżka. Dzień dobry. Podleć, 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 błagam cię. Podleć. Podleć, proszę. Nie chce mi się tu tak długo czekać na ciebie, no. Nie no, może nie będę na to właził, bo to jeszcze przyciągnie jakieś... O! Ojojoj, ojojojojoj! Aaaa!
Jak to ze mną jest?
No nie.
Ulotki znowu.
Dobra, do dwóch razy sztuka. Udało się, moi drodzy. No dobra, w takim razie ja się z wami żegnam i kończymy program. Tudyn, tudyn. Mit obalony, że nie da się przejść bez kamienia Minecrafta. No dobra. Co mogę jeszcze powiedzieć? No niby już skończyłem program, ale no nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i koniecznie też wpadnijcie na naszą stronę, no. No dobra, i drugi raz kończę program. Czy co jest? Czegoś jeszcze nie powiedziałem chyba, bo mi się nagrywanie nie chce wyłączyć. To znak, że czegoś nie powiedziałem. Czego jeszcze nie powiedziałem? A no tak, że przecież za chwilę już, niedługo rozpoczynamy maraton Lawina Powtórek. Więcej informacji w kolejnym filmie.